Ja!
Bądźmy poważni, panowie, to tu nie ma żartów.
Dobrze, że mogę się śmiać, kurwa.
Sekunda, nie używaj brzydkich słów.
Dobra.
Dzień dobry Państwu. Prosto ze studia Wiabol wita Państwa Disblaster. Razem ze mną jest ekspert telewizyjny Triple Double.
Znany jako MacGyver albo Conradinho.
Możesz mówić trochę głośniej, bo ten mikrofon jest tylko atrapą, a tutaj ten zbiera na dole.
Oczywiście, że tak.
I jest koń. Koń Janusz, koń Janusz, koń Janusz, koń, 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 koń Janusz.
Koń Janusz. Koń Janusz.
Były ośmiorniczki, były inne zwierzątka, które zawsze typowały mecze Euro.
No już spokojnie.
My mamy konia, konia Janusza. Jak myślisz, Tripulu Dabulu wel MacGyverze, jak koń dzisiaj wskaże?
No będzie to trudne, ale koń zgadnie oczywiście zwycięzcę dzisiejszego meczu, ponieważ był trenowany przez dwa tygodnie w znanej szkole yy, sportowej, gdzie trenują konie. Gdzie?
Już widzisz gdzie? <laughs>
W Janowie Podlaskim, oczywiście.
Podtrzymaj proszę Cię mikrofon, ja przeprowadzę test. Zobaczymy, co koń wybierze. Te prażynki symbolizują reprezentację Polski. Jeżeli koń zdecyduje się zjeść tę prażynkę, to znaczy, że Polacy wygrają. Ale mamy dla niego równie dobry przysmak, kawałek drewna. Jeżeli koń stwierdzi, że zje to drewno, to znaczy, że wygra dzisiaj Irlandia Północna. Koń, tak?
Chciałbym nadmienić, żeby nie było, oczywiście oba przysmaki są wyśmienite i nie ma tutaj żadnej stronniczości z jednej czy z drugiej strony.
Tak.
Koń oczywiście wybierze to, co mu smakuje najlepiej.
Myślę, że każdy z widzów by się zawahał, co wziąć, bo to drewienko wygląda zacisk. Dobrze, że obgryzione przeze mnie, to...
Sprawdźmy tylko, czy, czy koń jest z nami.
Jest, koniu.
Jest koń z nami.
Słuchajcie, uwaga. Koniu, nie zawiedź milionów Polaków przed telewizorami. Podejmij decyzję teraz. Dum dum. Dum dum. Rum, tum, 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 tum. Uwaga! Konia nóż!
<laughs>
Konia nóż! Koń, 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 konia nóż.
Koń, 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 Janusz. Mamy niekwestionowanego zwycięzcę dzisiejszego meczu. Jest nim oczywiście polska reprezentacja. Koniu, jak smakowało? <laughs>
I teraz parę słów przed tym meczem. Mamy już znamy skład. Zagra. Kto zagra?
Wojtek Szczęsny w bramce.
Dalej mamy Pazdana, mamy Glika, mamy Piszczka i na lewej obronie.
I Artura Jędrzejczyka oczywiście.
Tak jest, środek pola, czyli kto pomoże Krychowiakowi?
Krzysztof Mączyński jednak Nawałka nie ryzykował i postawił na sprawdzonego konia.
Powiedz nam, kto zastąpi kontuzjowanego Kamila Grosickiego.
No, jest niespodzianka, chociaż w ostatnich dniach nie wskazywało nic na to. Bartosz Kapustka.
Na prawej oczywiście Błaszczykowski, o ataku chyba nie trzeba wspominać, bo każdy wie.
Dwóch naszych czołowych snajperów z europejskich aren. Arkadiusz Milik i Robert Lewandowski.
P P, P, O, L, P, O, L, K!
P O L! P O L! S K!
Jedziemy na pełnej bombie! Wjeżdżamy w nich! Nie ma kurde co zbierać po meczu. Nagrywamy reakcję oczywiście.
pięć zero i Niemcy, bójcie się.
No i jedziemy kurwa z nimi. Do boju! Koń Janusz, koń Janusz, koń, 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 koń Janusz.
Koń Janusz, koń, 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 koń Janusz. Ja!